I to nie są batony tylko dla wojskowych, do racji żywnościowej. To są batony dla każdego. Kiedyś jadłem batona, który sobie pływał wewnątrz kajaka. Idealny smak. Lubię ten baton. Lubię go. Czasami jest lepsza gruszka, czasami limonka. I że to nie jest chwilowa moda, ale coś, co działa. Cześć, mam na imię Darek. Opowiem Wam dzisiaj o batonach, które są elementem wojskowej racji żywnościowej. No i jest to mój pierwszy filmik na YouTubie, więc zostawcie lajka. To, co widzicie przed sobą, to nie są zwykłe batony. To są batony z polskiej wojskowej racji żywnościowej. Trafiają od wielu lat do polskich żołnierzy i muszą sprawdzić się w każdych warunkach, od poligonu po misje zagraniczne. Dzisiaj opowiem Wam o tych batonach, o powiedzmy trzech kategoriach tych batonów, ale o szczegółach później. Historia z wojskiem zaczęła się w latach 90. Dystrybuowaliśmy wtedy batony musli i one na tamte czasy były faktycznie nowością na rynku. I w momencie, kiedy armia zaczęła tworzyć, przygotowywać racje żywnościowe, zaproponowaliśmy nasze batony owocowo-zbożowe. Te batony musiały charakteryzować się kilkoma cechami, jak trwałość, wartości odżywcze, funkcjonalność. Musiało to być potwierdzone również w badaniach laboratoryjnych i praktycznych. Przeszliśmy te badania i nasze batony od wielu lat są w racjach żywnościowych, więc można powiedzieć, że to nie jest chwilowa moda, ale coś, co działa, coś, co się sprawdza, coś, co jest użyteczne. Dlaczego wojsko wybrało te batony? Ponieważ są funkcjonalne, mają fajny, płaski kształt, mieszczą się chociażby w kieszeni, odzieży, plecaka, mają fajną swoją konsystencję, mają opłatek, który zobaczycie po otwarciu opakowania. Dzięki temu palce, kiedy jemy ten baton, nie brudzą się, nie oblepiają, nie kleją. To, co też sprawdza się oczywiście na rowerze, na gravelu czy na kajaku przy wiośle. Ale tutaj to też świetnie się sprawdza przy broni, przy życiu żołnierza. Oczywiście to nie tylko to, ale również i wartości odżywcze, sposób uwalniania energii, szybki zastrzyk tej energii, ale jednocześnie powolne już później uwalnianie tej energii, tak żebyśmy mogli szybko doładować baterię, a jednocześnie funkcjonować dłużej. Te 8 batonów można podzielić na trzy grupy, trzy kategorie. Pierwsza to jest batony owocowo-zbożowe, 6 smaków, batony proteinowe, jeden smak i batony owocowe, czyli powtórka. <laughs> I baton owocowy z kofeiną. Różnych kategorii. Pierwsza to są batony owocowo-zbożowe. 6 smaków. I mamy tak: figę, żurawinę, gruszkę, morelę, limonkę, wiśnie. Co charakteryzuje te batony? No to 50% zawartości owoców. To jest szybka energia, która Was postawi na nogi, szybko doładuje, ale jednocześnie zawartość płatków owsianych, dzięki którym ta energia potem jest dłużej uwalniana. Dzięki temu sprawdzają się w każdych warunkach. To teraz degustacja. Pokażę Wam, jak te batony wyglądają w środku, co je charakteryzuje. I mam wrażenie, że lekko pada deszcz, ale to chyba nam nie będzie przeszkadzało. Leciutko, leciutko mżyt, widać to na tych opakowaniach. No ale to może właściwie i dobrze, bo dzięki temu można powiedzieć o jednej cesze tych opakowań. Pływają. Ja je świetnie <laughs> sprawdzam w kajaku. Kiedyś jadłem batona, który sobie pływał wewnątrz kajaka. Nic mu się nie stało. Ale wracamy do morelowego. Szybkie, proste otwarcie i mamy batona już do spożycia. Ale jednocześnie, zobaczcie, możemy go wyjąć całego z opakowania. I co go charakteryzuje? Jest pokryty z dwóch stron cienkim opłatkiem, który fajnie sprawdza się. Dzięki niemu ten baton trzyma konsystencję. Nawet jeżeli trzymacie go gdzieś w odzieży, w plecaku i przełamie się, czy na jeden, na więcej części, to nadal możecie je fajnie wyjąć z opakowania i sobie jeść. Dzięki opłatkowi zachowujecie czyste dłonie, nie oblepiają tych rzeczy, które używacie, czy broni, czy kajaka, przepraszam, <laughs> kajaka. Nie oblepiają czy broni, czy wiosła w kajaku, czy kierownicy w rowerze. Moim zdaniem fantastyczna rzecz. Ja może go przełamię i można zobaczyć, że baton ma fajną strukturę. Nie jest całkowicie przemielony, to nie jest coś takiego papkowatego. Widać części owoców, części zbóż. I co do smaku, co do zapachu, bardzo przyjemny, owocowy i taki faktycznie morelowy. Tak, idealny smak.
Nie jakiś atakujący kubki smakowe, ale fajnie wchodzący, nienachalny, taki spokojny, owocowy smak, przyjemny. Dzięki temu zakładam, że będzie podchodził wielu osobom. Bardzo smaczny. No i chrupiący. A jak wiadomo, zawsze coś musi chrupać. Więc kolejny atut. Następny z sześciu smaków, gruszka. Na koniec zapytam Was, jak sądzicie, który jest moim faworytem. Ale teraz gruszka. To samo opakowanie. To same opakowanie, które fantastycznie szybko się otwiera, więc nie tracimy czasu na jakieś rozrywanie, na męczenie się z nim. I co do zapachu, zawsze mnie to fascynuje, że te batony naprawdę pachną i smakują tym, co jest napisane na opakowaniu. Czyli to jest gruszka, ale tak jak powiedziałem, to są subtelne smaki, to nie są coś, co Was zaatakuje. Baton również ma opłatek, fajną strukturę, tą, którą już wspominałem, widać kawałki owoców. O zapachu już była, a teraz smak. Nic dodać, nic ująć, gruszka. Przyjemna. Naprawdę fajna. Teraz dla przełamania dwóch tych bardziej takich słodszych smaków wezmę żurawinę. Żurawina jest ostrzejsza. Tak jak wiemy, to jest jej charakterystyczna cecha. No i tak. Troszeczkę ostrzejszy smak, przepraszam, zapach. I też widać całe owoce. Widać. I smak już troszeczkę inny. Już nie taki miękki, gładki, owocowy. Już widać, jak wchodzi ta żurawina, jak jest trochę ostrzejsza. Ale też jeszcze w taki sposób, że nie wiem, nie jest nieakceptowalna, jest po prostu fajna. Czuć. Czuć leciutką cierpkość. Jest przyjemna. Teraz wrócimy znowu do bardziej miękkiego smaku, takiego delikatniejszego. I to będzie figa.
Figa jest tak, z tych sześciu batonów takim chyba najgładszym smakiem i przypomina lato, na przykład w Chorwacji, gdzie smokwy rosną na drzewach i w sierpniu, wrześniu po prostu oszałamiają swoim zapachem. I może gdzieś na naszych kanałach znajdziecie nawet filmik o tym batonie przy drzewach figowych. A i w górach. W górach sprawdził się świetnie. Dodał energii. Tak, gładki zapach. Ja od razu chcę przejść do smaku, bo naprawdę przypomina się od razu Chorwacja i góry. Wspomnienia wracają. Tak, to jest figa. Czuć te drobne ziarenka, ta pasta figowa. Naprawdę poczujecie na własnym języku. Znowu po gładkim owocowym smaku przejdziemy do smaku, który ma znowu tą taką wyrazistszą nutę, ostrzejszą. Wszystkie są wyraźne, ale tu znowu wchodzi kwaskowatość. To pamiętajcie, że każdy inaczej to odczuwa. Każdy ma inne poczucie smaku, zapachu. To są moje wrażenia. I też wspomnienia przychodzą od razu do głowy z każdym smakiem. I teraz wjeżdża wiśnia, soczysta wiśnia. Opłatek, struktura, tak jak wszystkie pozostałe batony w tej kategorii. Jeszcze raz, opłatek świetnie zachowuje czystość dłoni, utrwala strukturę batona i też pomaga zachować dłużej świeżość tego batona. Teraz smak. Całkowita wiśnia. Nic dodać, nic ująć. Bardzo popularny w naszym sklepie, w sklepie Fitlandu. Bardzo dobra wiśnia. I ostatni baton. Kto wie? Limonka. Limonka też jest taka kwaskowata.
No i to jest zupełnie inny zapach niż poprzednie 5. No bo cóż można powiedzieć? Limonka ma swój charakterystyczny zapach, nawet inny niż cytryna. Limonkowy. No, naprawdę, naprawdę charakterystyczny. No i w smaku również nie pomylicie go z tymi poprzednimi 5 smakami. Czuć limonkę, czuć jej charakterystykę, orzeźwia. Naprawdę. No, wjeżdża doskonale. No a teraz pytanie, które są moje ulubione? Walczą dwa smaki ze sobą, limonka i gruszka. I w zależności od chyba mojego nastroju albo nawet, nie wiem, sezonu, czasami jest lepsza gruszka, czasami limonka. Ale dzisiaj dla mnie limonka. Teraz przed nami druga kategoria, baton proteinowy. Może krótki, mały wstęp. Kiedyś trochę więcej biegałem, ale mnie odcięło. Staram się wrócić do biegania. Noga nie podaje, więc usiadłem na kajak, więcej wiosłuję, ale chcę wrócić do biegania i mam małe sukcesy. Co mogę powiedzieć, dlaczego mnie odcięło? Chyba zła regeneracja, złe odżywianie. Mało jadłem po treningu. Zakładałem, że to będzie dobre. Okazało się, że to nie było dobre. Dlatego polecam po treningu, może też i przed treningiem, ale zwłaszcza po treningu, żeby w to okno kaloryczne też wjechało coś, co zawiera białko. No i właśnie to jest baton białkowy. 22% białka, częściowo serwatkowego. Baton oblany, jak widzicie, polewą kakaową. Już teraz czuję ten zapach. Tak, to jest śliwka i żurawina z orzechami. I lubię ten baton. Lubię go też zjeść do kawy. Jak siedzę przy komputerze i obsługuję sklep internetowy, to lubię sobie wypić kawę, lubię sobie zjeść ten baton do kawy. A co muszę powiedzieć, też inne pasują do kawy, ale ten szczególnie.
Ma inną konsystencję niż baton owocowo-zbożowy czy baton owocowy. Już nie ma opłatka, ma czekoladę. Przełamię go dla Was, ale też jego struktura jest taka, że to nie jest przemielony baton. Ten baton chrupie, widać żurawinę, widać całość owoców, widać też orzechy. No i spróbujmy. Tak, ta czekolada ze śliwką świetnie się łączy. Baton chrupie delikatnie, tak jakby musował. To bardzo miłe uczucie. Ja, że się dzisiaj trochę narobiłem, to zjem go więcej niż poprzednich. No, zamówiliście już trochę produktów, więc było trzeba pakować. Zjem go więcej. A teraz kilka słów o kolejnej kategorii trzeciej, baton owocowy. To jest baton z dodatkiem kofeiny z wyciągu z zielonej herbaty, żurawina kokos, więc fajne połączenie, może nie takie typowe i dlatego fajne. Żurawina, kokos, dwa charakterystyczne smaki. I to jest ten sam pomysł jak w batonach owocowo-zbożowych, czyli płaski baton obleczony opłatkiem, czyste palce, nie zaklejamy ich. Tak. I w zapachu wyraźnie czuć kokos, a jak spróbuję, to połączy się kokos razem z żurawiną i to będzie ciekawe doznanie. Dokładnie tak. Przepraszam, że z pełnymi ustami, ale co jeszcze można powiedzieć o konsystencji? Ona jest troszeczkę inna niż w batonach owocowo-zbożowych. Ten baton jest bardziej przemielony, ale nadal nie jest papką. Też tak delikatnie, może nie, tak, też delikatnie chrupie, a jednocześnie w jego strukturze też widać całe owoce czy części owoców.
Fajny. Fajny smak. Nietypowy, ale dla mnie ok. To może jeszcze kilka słów o kofeinie z wyciągu z zielonej herbaty. To jest 200 mg na 100 gramów. I można powiedzieć, że to jest tyle co kawa. Na tym batonie dojechałem dość sprawnie, nie mogę powiedzieć, że szybko, ale dość sprawnie na wolontariat bardzo fajnego biegu w Tatrach, który odbywa się w sierpniu. Zdążyłem na odprawę. No i tak, mogę powiedzieć, ten baton i ta kofeina pomogły mi sprawnie dotrzeć tam, gdzie chciałem. Energia plus pomoc w skupieniu na działaniu. Bardzo dobre zalety tego batonu. Przejdźmy do podsumowania. 8 smaków, 3 kategorie: owocowo-zbożowy, proteinowy i owocowy. 8 smaków, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Dla każdego te batony odkryją coś nietypowego. I uwierzcie, tak jak ja mam na co dzień te batony, to tak zawsze mnie zaskakują, zawsze sobie je zmieniam i zawsze mi podchodzą. I to nie są batony tylko dla wojskowych, do racji żywnościowej. To są batony dla każdego. Batony i do pracy, i do pracy w ogrodzie, do pracy biurowej, dla kierowców, do szkoły, na uczelnię, na trening, właśnie na trening, na mój ulubiony kajak. Każdy z Was znajdzie swój ulubiony smak, bo naprawdę jest ich dużo. Ja już, jak wiecie, mam swoje ulubione. Gruszka walczy z limonką. No ale ciągnie mnie też proteinowy. Proteinowy ciągnie mnie dlatego, żeby się regenerować, a jednocześnie jego smak i ta chrupkość jest naprawdę fajna. A te batony znajdziecie w naszym sklepie internetowym Fit-Land. Link w opisie. Znajdziecie nas również na Allegro. No a z okazji pierwszego filmu mamy dla Was niespodziankę, czyli kod rabatowy 10%. Również go znajdziecie w opisie. I na koniec pytanie. Wiecie, jaki ja mam ulubiony smak? Gruszka walczy z limonką, ale jaki wasz jest ulubiony smak? Napiszcie w komentarzach i napiszcie też, jak do nas dotarliście, gdzie nas znaleźliście, czy już w racji żywnościowej, czy może gdzieś dostaliście baton nasz na jakimś biegu, a może w inny sposób. Dajcie nam znać. Cześć.